Dzień dobry, witajcie moi kochani. Ja taka dzisiaj niepomalowana, jeszcze nie ogarnięta do końca, aczkolwiek malować się więcej nie będę, dlatego że dzisiaj jest dzień zabiegu. Jestem trochę zestresowana, ale to chyba normalne. Jest w tej chwili godzina chyba chwilkę po 6, także za jakieś pół godzinki będziemy się zbierać. Tomek idzie ze mną do szpitala. Mam nadzieję, że to będzie tylko w tym dniu, że w tym samym dniu pójdę i w tym samym dniu wyjdę. Także oczywiście będziecie na bieżąco informowani co i jak. To tylko zabieg, dlatego wiecie, wcześniej nie mówiłam Wam, kiedy dokładnie to ma być, bo też starałam się nie myśleć o tym, żeby niepotrzebnie się nie stresować. Także kochani, no trzymajcie kciuki po prostu, a my niedługo wychodzimy. I witamy ponownie.
Witamy.
<laughs> Już
Dzień dobry z samego rana.
jesteśmy już przy szpitalu, zobaczcie. Także już bliziutko, zaraz wejdziemy, zobaczymy, jaka kolejka, ile ludzi i tak dalej. O, Tomek, teściowa dzwoni.
No i jesteśmy pod szpitalem. Szpital ogromny, powiem wam. Ogromniasty. Bardzo duży <clears throat> szpital. Byłem tutaj w lecie, ale ja byłem tam. W poradni przyszpitalnej to jest taki budynek, o ten biały. No to było tutaj o wiele ładniej, bo tutaj są takie drzewa, taki fajny park, tam można sobie usiąść. Jak widzicie, są ławeczki, no ale nikt tam teraz nie siedzi, bo wiadomo, jest zimno, ludzi jest w szpitalu bardzo dużo, ale sam szpital ogromny. I czekam oczywiście na Danusię, więc trzymajcie kciuki, żeby zabieg poszedł szybko, sprawnie, bezproblemowo. Cały czas jestem przy niej sercem, myślami. Wiem, że czeka teraz, znaczy kadra cała lekarska już jest, bo widziałem, ale czekają jeszcze na anestezjologa pewno i dlatego tak to trochę schodzi. Mam nadzieję, że już w końcu szybko się zabieg odbędzie i będzie wszystko w porządku. Także Was proszę, trzymajcie tak mocno, mocno, mocno kciuki. Jak to będziecie oglądać, to my już powinniśmy być dawno po zabiegu i dawno powinniśmy być w domu. Także dzisiaj taki trochę będzie dzionek trochę nerwowy, pewno dla Danusi trochę nerwowy, bo to każdy się stresuje, nie ma na to mocnego. Ja też miałem taki zabieg, no ale ja to bardziej byłem wtedy na oddziale, bo niestety zdrówko mi wtedy szwankowało, no i byłem trzy dni? Tak, 3 dni byłem. No ale to i kolonoskopia była i wszystko, i była operacja w jelitach. Jak wchodzę do szpitala, to już ja właściwie takiego stresu dużego nie mam, bo ja już tyle razy byłem w szpitalu, tyle razy Jakby to powiedzieć, tyle razy było źle, że właściwie ten taki największy stres, największą nerwówkę, to jak na mój przypadek oczywiście, bo są ludzie o wiele bardziej chorzy i o wiele bardziej mają skomplikowane operacje, nie zabiegi. To właściwie no już takiego dużego stresu nie mam. Po prostu gdybym ja miał być teraz w szpitalu, no to raczej normalnie już. Właściwie się, jak się chodzi, wiecie, do tych szpitali bez przerwy jako pacjent, później jako odwiedzający, tak jak w Krakowie mijaliśmy się, na przykład ja przyszedłem na 3 dni tylko, tak, wtedy wam opowiadałem, <clears throat> dostałem po chemii mało płytkowości, to było realne zagrożenie życia, no to zostałem 34 dni na oddziale, bo ciągle było źle. To już <laughs> podejrzewam, że lekarze mnie też tam mieli trochę dosyć, bo co parę dni się pytałem, jak przyszli na obchód, to kiedy wypis? No, a ordynator mi ciągle mówi, no już panu mówiłem, no pewne sprawy się skomplikowały, no musi pan tu jeszcze zostać. No. Najgorzej było przeżyć 2 tygodnie, pierwsze 2 tygodnie. A później na trzeci tydzień to już właściwie już się zadomowiłem, już chodziłem po oddziałach i odwiedzałem tych pacjentów, których znałem. I tak łaziłem, później mnie ochrzaniali, bo na przykład było pobranie krwi, ja nie wiedziałem. <laughs> Bo rano się pytałem, zawsze pielęgniarek, no bo wiecie, jak się już tyle razy jest w szpitalu, to te pielęgniarki na każdej zmianie się zna. No to zawsze przychodziłem na dyżurkę i pytałem się, czy jestem na rozpisce, a one od razu mówią, możesz pić kawę, mówi, możesz pić. No ja sobie robiłem kawkę i zjeżdżałem na przykład, był tak szpital usytuowany, że zjeżdżałem, brałem kawę i zjeżdżałem do kostnicy, nie? Bo akurat była kostnica na -1 i ona była tak usytuowana, że można było zjechać do kostnicy i tam sobie kawkę wypić albo wyjść sobie, bo było tak, kostnica była po lewej, czekajcie, po lewej czy po prawej? Po lewej. Po lewej była kostnica. No i na przykład były takie metalowe duże drzwi i wyjście na podwórko szpitala. Było takie duże podwórko i tam można było sobie wypić kawkę. Ja wtedy jeszcze papierosy paliłem, no to wtedy można było sobie zajarać, można było spotkać pana doktora na przykład z neurologii, też było fajnie. Na początku z nami nie chciał palić, bo twierdził, że go obowiązki wzywają, a później jak widział, że my przychodzimy, mamy swój słoiczek, wiecie, słoiczek, woda, tam się pety wrzucało, no i jakoś to było, nie? I także się paliło i z pielęgniarkami, i z oddziałowymi, i z lekarzami. No to tak mówię, no najgorsze te 2 tygodnie były pierwsze, a później jakoś leciało. Jeszcze jak niektóre osoby zahaczyły na przykład jakąś rehabilitację, no to już w ogóle miesiąc w szpitalu, także... <laughs> Ale teraz to nie wiem, teraz tak jakoś nie trzymają bardzo.
Tak czy siak mnie się do szpitala nie spieszy, bo nie chciałbym po prostu. Nie, żebym się bał, tylko już bym nie chciał, bo to wiecie, tyle razy się po tych szpitalach chodziło. Różne sytuacje były takie, no z niektórymi pacjentami było bardzo ciężko. Oj, bardzo ciężko. Tam odwiedzałem taką pacjentkę i pacjenta, schodziłem z reumatologii na neurologię. Były oddziały pootwierane, no tam troszeczkę krzyczeli, żeby nie chodzić, wiecie, nie roznosić jakichś zarazek. No ale ja tam parę razy poszedłem. No to też było ciężko, ale ludzie się, że tak powiem, jednoczą bardzo fajnie, jeśli wszyscy chorują. To wtedy się bardzo fajnie jednoczą ludzie. Chciałbym, żeby się tak jednoczyli ludzie na co dzień, żeby sobie nie skakali do gardeł o byle co, żeby potrafili ze sobą rozmawiać bardzo spokojnie, czy na jakieś różne argumenty, ale bardzo, bardzo spokojnie, tak jak się jednoczą właśnie w szpitalu. No, także ja jak widzę szpital, to też mi się przypomina to wszystko i <laughs> ale bać się, no nie, chyba bym się nie bał już, bo chyba żebym miał jakąś no wyjątkowo, wiecie, poważną operację, no to wtedy tak, a gdybym miał iść tak po prostu, bo się pogorszyły wyniki, no to już jestem tak przyzwyczajony, że właściwie jakbym szedł w odwiedziny. A w odwiedziny też, tak jak wam mówię, chodziłem... Oj, przypomina mi się wtedy całe moje chorowanie w Krakowie. Później byłem w Warszawie. Zawsze się śmieję, że mnie to już w szpitalach znają prawie we wszystkich województwach. No małopolskie było, mazowieckie, teraz kujawsko-pomorskie. No na razie jestem jako odwiedzający i teraz towarzyszący Danusi, ale gdybym <laughs> miał być jako pacjent, to znowu i tu by mnie znali, także gdzie się nie ruszę, gdzie nie zamieszkam, to no takie zdrowie, takie po prostu zdrowie. A kulę sobie tutaj odstawiłem, o, żeby można było swobodnie sobie porozmawiać. Także kochani, i wam życzę również zdrówka w imieniu Danusi, w imieniu własnym. Dbajcie o zdrowie, bo ktoś, kto nie choruje, wiadomo, ma prawo do tego i nie wie o tym, ile ludzi choruje. Naprawdę niesamowicie dużo ludzi. Czarno jest w przychodniach. Ja nie mówię o przeziębieniach, o grypie, tylko o bardzo takich poważniejszych chorobach. Tutaj w szpitalu tłum ludzi. Wszędzie, wszędzie jest pełno ludzi. Także dbajcie o to zdrowie, żeby nie być pacjentem w żadnym szpitalu. Nawet w najlepszym szpitalu nie jest tak dobrze, jak w domu i jak człowiek jest zdrowy. No. A ja teraz troszeczkę postoję, później pójdę na oddział tam i będę czekał na Danusie, bo tam są krzesełka, na szczęście można usiąść. Także jeszcze raz bardzo proszę, tak mocno trzymajcie kciuki. No, ona wam później pewno sama opowie, jak było.
Wiem, że troszeczkę no, jest zestresowana, ale to jest jak najbardziej normalne. Czasami ktoś idzie do dentysty i się bardzo stresuje, a co dopiero. No ja, jak wiecie, też się nie stresowałem, no bo chodzę często. W tej chwili mam, wiecie, termin na kiedy? Chyba na czerwiec, 20 czy któregoś czerwca, ale tylko do kontroli. Czy wszystko jest w porządku i także ja też sobie zęby zdążyłem podleczyć przed podwyżkami. O, bo na pewno wiecie, jak to jest. Nowy rok, ludzie będą świętować, a później będziemy się drapać po głowach, skąd tyle kasy wziąć na dentystę. No, na pewno będzie drożej. Także jak ktoś ma jakieś ząbki do leczenia, czy jakiekolwiek inne zabiegi, to niech to zrobi przed Nowym Rokiem, bo później będą podwyżki. No, do tej pani doktor, no to wielkie ukłony dla niej oczywiście, bo no świetnie, świetnie sobie poradziła i ja nawet nie czułem właściwie, tak jak wam wtedy mówiłem, co poszedłem wyrwać, bo musiałem wyrwać, to właściwie nie czułem. Nie czułem w ogóle, że pan doktor, ten, którego ona przyjęła do pracy, bo wcześniej nie było tam chirurga szczękowego, że nawet nie czułem, że w ogóle zęba wyrwałem. <laughs> No naprawdę. Wszystko mi mówił, co zaraz. Tak samo jak było z kolonoskopią, to tak samo. Tak też mi się trafił akurat w Ostrołęce wtedy, to w innym województwie znowu, no to mi się trafił też bardzo fajny i anestezjolog i przyszedł do mnie na oddział, bo wiecie, no mam kilka chorób takich w sobie, że no on przyszedł do mnie, bo chodziło o... Ja skorzystałem z ubezpieczenia wtedy i na ubezpieczenie było właśnie wszystko i znieczulenie miejscowe i ogólne, więc sobie wziąłem i uśpili mnie troszeczkę, a to, że się im obudziłem w trakcie operacji, no obudziłem się, ale znieczulenie działało. <laughs> Dlatego w życiu nie zapomnę, bo wiecie, śmieszna sytuacja była, dlatego że ja już te guzy miałem wycinane w jelicie i obudziłem się, anestezjolog nie zauważył, pielęgniarka nie zauważyła, ja tak leżałem, no wiadomo, na boku i powiem wam, że słyszałem, jak pan doktor sobie gwizda, nie? A tutaj jesteś, 6 milimetrów, taki guzek. <laughs> Ja wtedy się odezwałem, mówię, czy można, mówię, patrzeć w monitory? No i wtedy pielęgniarka taka była zmieszana, mówi, hehe, pacjent się obudził, anestezjolog patrzy, no obudził się. <laughs> No i tak to było, dlatego teraz jakby mi przyszło na przykład mieć takie operacje, no to musiałbym o tym powiedzieć, że już wcześniej miałem i się obudziłem, ale wiecie, podejrzewam, że to nie obudziłem się tak po prostu sam, bo organizm się wybudził, tylko oni wszystko obliczyli, jaka dawka i podejrzewam, że to było planowane, robione, bo się bali mnie dłużej uśpić, no bo no niestety mam kiepskie zdrowie, jakby nie było.
Drugą grupę mam nie na piękne oczy, nie? No <laughs> i patrzyłem po prostu, jak pan doktor sobie... Ale to było najlepsze, jak oni nie wiedzieli. Wtedy jeszcze nie wiedzieli, jak ja otworzyłem oczy. Tak patrzę na monitorze i widzę tam, jak pan doktor jeździ po tych jelitach. <laughs> I śmiać mi się chciało już wtedy, jak już leżałem, to mi się śmiać chciało. No bo on zaczął sobie gwizdać, myślał, że pacjent śpi. Mówi, a tutaj jesteś, taki guzik, no to go zaraz wytniemy. No i ja się odezwałem i wtedy było fajnie. Tak mnie akurat wzięło teraz, no bo wiecie, stoję pod szpitalem i takie mnie opowiastki wzięły. Także też miałem dobrego, dobrego lekarza i podziękowałem całemu zespołowi oczywiście po zabiegu. No i za 3 dni wyszedłem. Bałem się tylko komplikacji, żeby przypadkiem coś tam ten mój organizm nie wykręcił jakiegoś numeru, bo żebym CRP, chociaż teraz CRP to mam dosyć wysokie, ale będę zbijał dalej. No. Wszystkie, teraz jakbym poszedł na krew, no to wiadomo, że wszystkie normy mam przekroczone. No ale przy tych moich chorobach jest to w miarę normalne i nie jest zagrażające mojemu takiemu zdrowiu, żebym, wiecie, musiał w szpitalu lądować. Ale pierwszy lekarz takiego pierwszego kontaktu, jakby nie wiedział, co mi jest i zobaczył wyniki, no to by mnie wysłał do szpitala, nie? Tak to wiedzą i jest ok, także się trzymam wam też, życzę, żebyście się trzymali, kochani, jeszcze raz dużo, dużo, dużo zdrówka. Zdrówka, pogody ducha, życzę wam tego zawsze, czego wam życzę. Po prostu tak wam życzę. Wiem, że słuchają mnie osoby, które też chorują, które nie wychodzą z domu. Kochani, o was też pamiętamy. Jesteśmy wam bardzo, bardzo z Danusią wdzięczni, że wybraliście nas, nasze vlogowanie, nasze codzienne życie. Wśród tylu kanałów, bo kanałów jest o potąd, można sobie oglądać do woli, a jednak oglądacie nas, także dziękuję wam za to bardzo. A ja uciekam, postałem troszeczkę, no i zmykam tam na oddział, bo może będzie Danusia czegoś potrzebować po zabiegu, także będę tam stał i czekał w każdej chwili, jak będzie mnie potrzebować, to będę bliziutko oczywiście, bo ją bardzo kocham i szanuję. Kochani, zmykam. Do zobaczenia później. Nie żegnamy się, bo się na pewno jeszcze dzisiaj będziemy widzieć. Pewno temat szpitala i leczeń i chorób zdominuje naszego vloga dzisiaj, no ale cóż, no takie życie. Do zobaczenia. Cześć.
Kochani, ja już jestem po około jakiejś, nie wiem, półtorej godziny. No chyba wszystko ok. Ciężko powiedzieć, bo tak naprawdę czekamy na wynik histopatologiczny, tak? Także dopiero coś będzie wiadomo za około 2 tygodnie. W każdym razie no, zabieg jak zabieg przebiegł pomyślnie. Jeszcze potem pan doktor mnie wymęczył do reszty, bo jeszcze mi USG zrobił.
Takie ginekologiczne,
No.
<laughs> także dzisiaj się wymęczyłam, ale jeszcze czekamy jeszcze około półtorej godziny i do domku, także widzimy się już później, kochani moi, w domku. A tu jest Tomek.
Tu jestem ja. Tak. Pan doktor bardzo dokładny, świetnie.
No.
Widać, że mu się chce leczyć.
No.
To widać po nim. No i jeszcze leżymy, zostaniemy jeszcze półtorej godziny, tak?
No.
Jeszcze musimy zostać półtorej godziny, także do zobaczenia w domu.
W domu już, no, w domu.
No.
I już witam Was, kochani moi, w domku. Byłam dosyć szybko, byłam przed 14 chyba byliśmy już tutaj u nas. Jak wróciliśmy, to zjadłam trochę zupy. Akurat moja mama nam tutaj podrzuciła trochę takiego białego barszczu, to sobie z przyjemnością zjadłam. Później się troszeczkę przespałam, ale to dosłownie parę minut. Głowa mnie bolała, ale niestety spanko nic nie pomogło. Wzięłam w końcu APAP i tak wiecie, troszeczkę jakby przeszło, chociaż szału nie ma. Tak jak widzicie, jestem dzisiaj bez makijażu, no ale już trudno, mam nadzieję, <laughs> że się nie przestraszycie. W każdym razie, no tak sobie wiecie, poleguję, siedzę troszkę, trochę leżę, troszeczkę się tam przejdę, wiadomo, ale nic więcej, nic poza tym dzisiaj nie robię. Dzisiaj praktycznie nie mogę, nie wolno nawet przez takie 2 dni powiedzmy.
Nawet nie możesz.
Dzisiaj we wszystkim totalnie mnie wyręcza Tomek, właśnie poszedł herbatkę zrobić. No i taka opieka, takie wsparcie to jest po prostu nie do opisania, <laughs> jak ważna jest tak bliska osoba, na którą można liczyć w każdej sytuacji, nie tylko w tych takich, nie tylko wtedy, kiedy jest super i fajnie i przyjemnie, ale również, albo przede wszystkim w takich sytuacjach właśnie, kiedy zachorujemy, czy kiedy jesteśmy po prostu słabsi, czymś tam, nie wiem, zdołowani albo jeszcze inne sytuacje. Także to jest tak niezwykle ważne mieć taką osobę, gdzie wiemy, że faktycznie ona nam zawsze pomoże, bo będzie gdzieś tam blisko nas. No, a odnośnie samego zabiegu, no to tak, tak w skrócie wam powiem, bo zabieg, wiecie, żaden skomplikowany zabieg. Jak pojechałam do szpitala rano, tak byłam pierwsza w ogóle na izbie przyjęć, ale niestety pierwsza nie byłam do zabiegu, bo pan doktor postanowił sobie, że w pierwszej kolejności będzie przeprowadzał takie zupełnie kosmetyczne zabiegi, bardzo takie drobne. Natomiast ja i jeszcze jedna pacjentka byłyśmy do takiego krótkotrwałego uśpienia, więc my byłyśmy na sam koniec.
I faktycznie, akurat salę miałam tak, wiecie, naprzeciwko tego pokoju zabiegowego, więc zawołały mnie pielęgniarki. Oczywiście na samym wstępie trzeba było dokumentację wypełnić i tak dalej. Założono mi wenflon. I później doczekałam się po, nie wiem, po ilu, po 3 chyba godzinach od momentu przyjścia mojego do szpitala, doczekałam się wreszcie, że mnie wywołano. Poszłam tam na tą salę, położyłam się, pani anestezjolog zmierzyła mi ciśnienie, podano mi od razu leki przeciwbólowe, no i odpłynęłam, nawet nie wiem kiedy, bo to w sumie taki lek został mi podany, nie pamiętam nazwy, i po nim praktycznie nie pamiętam już, kiedy zasnęłam, ale tak to działa, jak wiecie, bo większość z Was już jakieś tam zabiegi czy operacje przechodziła, więc wiecie, jak to się odbywa. Więc odpłynęłam szybciutko. Po paru minutach, to trwało może z 10 minut, pani anestezjolog mnie obudziła, powiedziała, że proszę już nie spać, już jest po zabiegu. To mnie się wydawało na tamten moment, że minęła chyba minuta lub dwie. Naprawdę, takie miałam wrażenie, że wiecie, zasnęłam i ta pani mnie już wybudza, bo już jest po zabiegu, a tak naprawdę sobie myślałam, że kurczę, co tak szybko. No ale wiadomo, jak mnie pani wybudziła, to ja byłam cała taka jeszcze ospała. Obudziłam się na chwilę, jedno oko otworzyłam, powiedziałam pani tak, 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 jeszcze na chwilę zasnęłam i znów czuję, proszę się już obudzić, już jest po zabiegu. No i wtedy już dobra, starałam się już nie zasnąć. Panie pielęgniarki przyszły z łóżkiem, na które musiałam się tam przetoczyć na to drugie łóżko obok. Oczywiście mi pomogły, bo byłam taka na pół przytomna. No i przywiozły mnie już na moją salę. I na tej sali jeszcze byłam taka, wiecie, zakręcona, jeszcze w głowie mi się kręciło, jeszcze jakieś tam zawroty miałam, ale już nie zasnęłam, tylko sobie tak leżałam na boku. Musiałam leżeć tak na boku przez godzinę. Po godzinie albo po półtorej przyszedł pan doktor. I pan doktor, żeby jeszcze <laughs> mi dokuczyć, to jeszcze mnie zabrał na USG. No, możecie sobie wyobrazić, że po zabiegu jeszcze USG takie ginekologiczne, to nic przyjemnego, to naprawdę <laughs> wręcz, no takie miałam myśli, wiecie, trochę ohydne, no ale dobra. Zrobił USG. No i oczywiście czekam na wynik. Wynik, który będzie za około 3 tygodnie. Mam zadzwonić, mam się dowiedzieć, czy już jest. Jeżeli już będzie wynik, to z tym wynikiem wtedy na kontrolę do pana doktora. Przepraszam, że jestem troszeczkę rozmazana, ale no już jest ciemno po prostu.
Także tak to wyglądało. Już później po badaniu, po USG wróciłam na salę. Już się cieszyłam, bo myślałam, że pan doktor mnie już wysyła do domu. Ale powiedział, że jeszcze godzinka, dwie i dopiero. No więc wróciłam na salę, był przy mnie Tomek. W międzyczasie też był jakiś tam obiad. Dostałam w kubeczku trochę zupy. Sobie wypiłam, niby grochówka, ale wiecie co, takie było rzadkie, <laughs> że grochówki raczej nie przypominało nawet w smaku.
Zupka była.
No ale dobra, była grochówka. Wypiłam ze smakiem, bo jak człowiek taki głodny, wygłodniały, no to <clears throat> taka grochowa, czy w ogóle jakaś zupa jakiekolwiek, nawet jak je się coś, czego się na co dzień powiedzmy nie lubi, to to smakuje tak, że wiadomo. No więc wypiłam z przyjemnością kubek tej zupy. No i już w międzyczasie przyszła pani z wypisem i mogłam się od razu ubrać i już iść do domu. Także z Tomkiem wezwaliśmy taksówkę i pan taksówkarz nas przywiózł do domku. No i tak teraz sobie siedzę właśnie, odpoczywam, pełen relaks, także tak, zaraz przyjdzie do mnie herbatka, normalnie jak królowa.
Zaraz będzie herbatka.
<laughs> Ale nie, no cieszę się bardzo, bo ja bym tak samo robiła, gdyby to Tomek potrzebował takiej pomocy. To jest przecież oczywiste.
No, jestem tego w 100% pewien.
To jest oczywiste i normalne. Także nasz wieczór będzie taki właśnie już teraz, powiedzmy, spokojny, przed telewizorem. Kajusia troszeczkę przeziębiona, troszkę ją tam gardło drapie i ma jakiś tam katar. No, mam nadzieję, że to nie rozwinie się tak jak u Kingi, bo u Kingi to się skończyło antybiotykiem. Natomiast mam nadzieję, że u Kajusi to tak, wiecie, przejdzie bardziej gładko. Mam taką przynajmniej nadzieję. No. I tak wam powiem, że tak to nam dzisiaj ten dzionek zleciał.
Jeszcze nie herbata.
Chociaż tak na spokojnie, to nie było tak, że mi ten dzień bardzo szybko zleciał. Tylko tak, wiecie, jak byłam w domu, o, patrzę, druga godzina, o jak fajnie, tutaj za chwilę trzecia i tak na spokojnie, pomalutku.
I herbatka.
I jest herbatka, jest Tomuś.
Z cytryneczką. Uuu, to już go nie widać.
Uuu, nie widać, nie widać dziadzi. <laughs>
<laughs> Nie widać go. O, jest biedniutki.
No dobrze. No i tak sobie teraz posiedzimy, prawda, Tomeczku?
Posiedzimy, tak.
No.
Ale faktycznie mamy słabe światło.
No,
Mogłem zapalić to z tyłu jeszcze.
zadbamy o ten taki, to światło takie, ten pierścień taki do nagrywek.
Mhm.
Kupimy to za jakiś czas na pewno, żeby, bo teraz wiadomo, jak już taki okres jesienno-zimowy, no to ciemno w domu szybko się robi, więc trzeba o tym po prostu pomyśleć.
Mhm. Lampę lodową, ale... Tak.
I
Ale jakbyśmy właściwie włączyli tą lampę, którą mamy, to widzieliście, taka z boku zawsze świeci nocna, to byśmy byli przepaleni.
Dlatego wolimy być niewyraźni, a słyszalni.
Tak, tak. No, ale to już będziemy i tak kończyć, bo już nie będziemy Was dłużej zanudzać.
<laughs> No. No.
Chciałam Wam tylko opowiedzieć o moich wrażeniach. Oczywiście jeszcze Wam powiem, jak poszłam, to ciśnienie miałam spore. Miałam bardzo duże, znaczy no spore ciśnienie, bo było powyżej 154 chyba na 104, coś takiego.
No. 158.
Albo 158, także no stres robi swoje, tak? Czy to zabieg mniejszy, czy większy, czy operacja, czy coś.
Tak, no. U każdego.
No człowiek się stresuje jednak takimi rzeczami, no chcąc, nie chcąc. Chociaż powiem Wam, że tak do wczoraj jeszcze byłam w miarę spokojna, ale już obudziłam się od 4 rano, no to już zaczęłam myśleć,
No.
już było nieciekawie i już wiedziałam, że ten stres nadchodzi coraz bardziej, coraz większy po prostu, o tak. No dobrze, kochani, to dziękuję Wam, że cierpliwie wysłuchaliście tego wszystkiego. Wam życzę zdrowia. Życzymy Wam razem z Tomkiem dobrego wieczorku.
Tak, dobrego wieczorku, dobrego zdrówka i pogody ducha dla wszystkich, którzy nas oglądają, którzy nas słuchają.
Tak jest. Mhm.
No, przepraszam, że jesteśmy niewyraźni.
No.
No, takie światło dzisiaj.
Tak, no może jutro uda nam się szybciej nagrać, a dzisiaj chciałam się jeszcze po prostu z Wami podzielić moimi wrażeniami ze szpitala.
Tak.
Dobrze, kochani, to kończymy. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.
Pa.